No i mamy dzień kolejny, piękny, bez mrozu. Aczkolwiek, no nie, zmrożone dalej, no. Słońce już tutaj operuje. Wyszła skrobaczka, zobaczcie, na czasie. Skrobaczka do szyb. Tu jest wałek. O, zmrożone jest wszystko jeszcze. Folioki. Tu jest jakieś szkiełko. O, wszystko jeszcze zmrożone. Pośpieszyłem się znowu. Worek z betonem. Tam jest jakiś gumiok. Jakiś kozak. Tu jest ten. O, kabel wyszedł. No, to jedyny pozytyw, kurde. Dobrze, to ja sobie to zabiorę. To z tymi babrami i to. I idę zobaczyć, czy tutaj coś zwojujemy z tymi wszystkimi. O, tutaj no jest co robić. W takich miejscach, a już wielokrotnie mówiłem, sama radość pracować, ponieważ tutaj nikt już niczego nie przynosi, nie znosi, nie wyrzuca. Także jak stare śmieci uprzątniemy, to nowe nie przybędą. I to jest mega pozytywne. Wiecie co? To sobie zostawię. Może jest tam jakaś spółdzielnia pracy opisana, która to wyprodukowała. A może nie. Zobaczymy. Dobra, bo potrzebuję dwóch rąk. Tutaj jakby lepiej to idzie. O, tu gdzie słoneczko lepiej obraca swoimi promieniami, to ceraty odchodzą, schodzą. O, no i tu jest fajnie. Tu mi jakiś bobofrucik uciekł. Ktoś mi napisał, w sumie słusznie, żebym te sznurki ciął nie nożyczkami, tylko potłuczonym szkłem. No i w sumie racja. Po co nożyczki smyczyć? Jak można przecież wykorzystać, albo szyby tutaj są. Można wykorzystać to, co się ma na miejscu, prawda? A, to nie szyba. To jest szyba, a to nie. Natomiast te sznurki to może nie były tak bardzo splątane korzeniami, co zamrożone. A kurde. To nie. O, liść. Ale to już była. No właśnie. Wypadki się <laughs> zdarzają. Kurde. Dobrze, że się nie pociąłem, bo spadłem ręką na ptaszkę ze szkłem. Okej. Ja już sobie raz tak w piwnicy sznyta zrobiłem na dłoni. A to co tu się odsłoniło?
No chodź. Oho. Co to jest? Uszczelka ze starej motoryzacji? Ła, kurde, znowu się wywalę. Cokolwiek by to nie było, no to znika. Kurde, no jak zawsze musi być pochyło i wszystko leci, no. Ej. Trochę jednak się tam wślizgnąłem. Nie ma to tak strasznie. I nawet mosiądz znalazłem pod postacią chyba starej żarówki z samochodu. No pewnie, że tak. Także jeszcze raz tam nurkuję. O, bo tam jeszcze leżą, widzicie, jakieś leki, duperele. Tu są jakieś flaszki, także wbijam tam na główkę. No. Jest jakiś odbłyśnik od jakiegoś kierunkowskaza. Nie wiem, wskazu. Nie wiem, co to jest. Leki pełne. To wiadomo gdzie. No i dobra. Mamy tam co jeszcze. O, jakie to kruche. A może by sobie wyrąbać drogę w tamto miejsce? A może z góry? O, są jakieś takie. Okej, tu jest dostęp. Tu widzę klameczkę. O, taka zezarta ładnie, ale coś tam zostało. Tu jeszcze lód w bobofrucie. Także trochę wody też będę musiał ponosić, ale to nic. Warunki są ciężkie, ale stabilne. O, tu jeszcze zmrożona szmata. Nie to, żebym jej ubliżał, to jest po prostu szmata. <laughs> Patrzcie tego typa. Pod ceratą. Końcówka od Melaksera. <laughs> AGD. I nie są to garnki. No i dobrze. Ten już chyba niczego siekał nie będzie. Tak mi się zdaje. A nawet jestem tego pewny. Są jakieś dachówki. Dachówki to mnie nie interesują. O kurde, patrzcie. Aluminium. Super sprawa. Aluminium zawsze mile widziane. Tu musimy powybierać te wszystkie. O, jest złomik. Robi się ciekawie. Fajny pręciur. To do urobku, a to do hasioka. Muszę to przełożyć, bo mnie irytuje, kurde.
Stoję sobie i najzwyczajniej w świecie obieram sobie bryłę korzeniową jak ziemniaczki. Normalnie taka relaksacyjna praca w promieniach słońca. Dodam, że jest styczeń, za rogiem jest luty. Ach, tu jakiś beton. A jest tak przyjemnie, że ja jestem w bluzie i we flanelce i normalnie odczuwam <laughs> bardzo duże ciepło. Tu są jakieś babry, ceraty. Okej. No jak widać, zbiera się. No jak się obiera, to się zbiera. A to? No, nie wiem, jakaś ruła. Ale plastikowa. Na złość. Ale jest polmosik z amelinium. To dobrze. Ja ostatnio jak byłem w Bystrej ze szkłem, to mówiłem, że ze szkłem jestem na zero. Ale minął tydzień i już nie jestem na zero. Już bardzo nie jestem na zero, bo szkło, no jakby nie patrzeć, dominuje. Tam jakaś myszka sobie coś skrobie gdzieś tam i ma totalnie wyrąbane na to, że ja tu jestem. O, słyszycie? O, ks, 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 ks. No nieważne. Przyroda rządzi się swoimi prawami. A ja tu jestem tylko po to, żeby te myszki robiły sobie gniazdka z sianka, a nie z plastikowych tytek. Bo one tak już mają, że biorą to, co mają pod dzióbkiem. O, tak, pod ryjkiem, tak powiem. A plastik to tak średnio naturalne wymaszczenie czy wymoszczenie gniazdka mysiego, czy tam norniczego, czy jakiejś innej gadzinki. A akurat worków foliowych to tutaj nie brakuje. No nie uwierzycie, ale pierwszy kusek plechu, kurde. Pierwszy złomik wpadł. Także fajnie. Jest szansa, że obok tych dachówek wszystkich, które tutaj zalegają, są jeszcze jakieś skrawki dekarskie. A jak są, to ja się do nich dorwę oczywiście. Na razie to idzie masa. To jest jakiś kamienny gar. Na razie idzie masa folioków. O, szczoteczka do zębów. <laughs> Okej. Tu jest normalnie worek ze śmieciami wyrzucony.
O, i tak jak on został wyrzucony, tak zalega, a ja go uwolnię. Piwerko zwrotne, jeszcze z początku lat 2000. A w ogóle ostatnio, nie pamiętam, z kimś rozmawiałem i właśnie o ekologii i w ogóle coś tam, coś tam. I taki fajny przykład mi się urodził, bo przypomniałem sobie, bo też żeśmy rozmawiali na temat butelek zwrotnych, jak to jest, że kiedyś się dało, teraz się nie da i w ogóle. I przypomniała mi się reklama takiego niemieckiego piwa, a wiecie, że Niemcy to w cudzysłowie najwięksi ekolodzy świata. Oni lubią realizować swoje ekologiczne pomysły za pieniądze innych, prawda? Także przypomniała mi się reklama. To był Heineken. Jak się nie mylę, to Heineken jest niemiecki. I reklama gdzieś tam 2005, 6, 7 może, no coś takiego. I reklama w polskiej telewizji brzmiała: Heineken, teraz w jeszcze lepszej, bezzwrotnej butelce. O, to jest ta niemiecka ekologia, widzicie? Teraz w jeszcze lepszej, bezzwrotnej butelce, żebyś ty, konsumencie, nie musiał się martwić o zwrot butelki i tak zapłaciłeś za tą butelkę, prawda? Także teraz ona jest jeszcze lepsza, bo bezzwrotna. No, w moim odczuciu to ona jest teraz jeszcze gorsza, bo bezzwrotna. Ale co ja tam wiem. Także ja kiedyś nagrałem taki film Niemiec ekolog. Także tam też nie szczędzę gorzkich słów pod adresem naszych zachodnich ekologicznych sąsiadów. Ale dobra, zostawmy to. Weźmy się do roboty lepiej. No widzicie, ta już jest rozmrożona kapota. No to idzie. O. Kufaja taka. <laughs> Z watą. Ojej, opowiedziałbym wam. Wczoraj rozmawiałem w ogóle z Krzysztofem z kanału Pociągowo. Krzychu, pozdrawiam cię i zapraszam na kanał Pociągowo. Link będzie w opisie. I przy okazji do Lecha zapraszam. 1982. Świetni goście, świetne materiały kolejowe. Właśnie rozmawiałem o kolei i Krzychu mi tak troszeczkę no, komplementa strzelił, że ja byłbym dobrym kronikarzem, jeśli chodzi o, czy tam promotorem kolei. O, ja mu powiedziałem, że jak ja bym napisał książkę albo kręciłbym filmy o kolei, to to byłaby jedna wielka komedia, tylko napisana językiem kolejowym. A to oznacza, że byłoby tam troszeczkę przekleństw i w ogóle nieważne. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o kufaję, to mogę wam opowiedzieć historię, która się wydarzyła w szopie w Łazach. Szopa to jest nazwa lokomotywowni, parowozowni, jak to tam chcecie.
To w kolejowym slangu to jest szopa. No i to się działo na szopie w Łazach. Ja nie wiem, czy ona istnieje jeszcze. I tam w kanale rewizyjnym szedł gość. <laughs> I sprawa dotyczy kibla, nie? Wiecie, co to jest kibel? To jest jednostka EN57, czyli dokładnie taka, jaką sobie kupiłem w modelu. Tutaj zobaczcie.
No właśnie, kupiłem sobie w H0 sławetnego kibla z firmy Robo. I tutaj też podziękowania dla Krzycha z kanału Pociągowo, ponieważ, kurde, no nie otworzę. Ponieważ miałem kupić Pikolca z firmy Piko, ale Krzychu powiedział, że polska firma Robo robi kibelki, a ja takimi jeździłem i jak go zobaczyłem, to się zakochałem, słuchajcie. Genialna precyzja wykonania. Cena też była genialna, ale o tym nie będziemy mówili. Wszystko jest na stronie Robo, jakby ktoś był zainteresowany. Model genialny, to już nie jest zabawka, to jest po prostu model. To jest model. Tu jest jeszcze do tego worek części, jakby miał iść do gabloty, do doklejenia. No jest po prostu genialny. No i wsparłem też polską firmę, a nie, uwaga, <laughs> niemiecką, nie? Takie coś, no coś pięknego.
Tak, i one, jak wiecie, miały otwarty system WC, nie? Czyli po prostu jak się wchodziło do, za przeproszeniem, sracza, no to waliło się na tory, nie? I nawet kiedyś poznałem maszynistę, który to był warszawiak, który miał teorię na to, że podkłady drewniane się psują, bo ludzie szczają i no wiecie, co robią. <laughs> No tacy też byli, nie? Nieważne. Chodzi o to, że szedł sobie gościu, o Jezu, wywalę się. Szedł sobie gościu kanałem rewizyjnym i nagle na jego kufaję <laughs> z góry, bo jednostka stała na przeglądzie, poleciała niespodzianka, nie? Po prostu na kufaję ktoś mu <laughs> narobił <laughs> takie psikusy kolejowe. Także Krzychu, nie wiem, czy chciałbyś taką książkę czytać, <laughs> ale ja bym taką z chęcią napisał. Może napiszę, ale jak będę na emeryturze. Bo tak jak Ci mówiłem, wiele sytuacji, które bym tam opisał, po prostu no, ludzie łatwo by mnie rozpoznali, ci, którzy brali w nich udział, a niekoniecznie chcieliby o sobie czytać, nie? Ale może kiedyś na emeryturze. To jest temat otwarty.
O ile oczywiście pamięć zostanie. Normalnie wdrapałem się na górę. Na tą bryłę korzeniową. I zobaczcie, co mnie się tutaj odsłoniło. Choinka, tu jest złomik. Nie wiem, czy się... Ciężkie to skubane. Tu musi być pręciur niezły. Nie wiem, czy mi się to uda obrać i zwrócić do huty. Ojeju. To idzie tak w głąb, że chyba raczej się nie uda, nie, bo spadnę stąd. Także tu do tego będziemy musieli się dogrzebać. Okej. Tu są odpady ewidentnie po jakimś remoncie. No nic, kurde, nic nie chcę puścić. O kurde. No i no patrzcie, ceraty jakieś, wory. O, tu jest cała choinka. Może z bombkami, a bombki dzisiaj drogie. Zobaczymy, może coś przetrwało. Ach, kurde. Wszystko ubabrane. No wszystko ubabrane, kurde. Nie pójdzie. Gałgan mi napisał, że ten konar nie zapłonie. No, nie bądź tego taki pewny, bo tu jest tyle opałowego, kurde, że tutaj nie jedna chałupa by się, kurde, ten ogrzała tym. Ale nieważne, wrócimy do jakiegoś biznesplanu. Nie biznesplanu, do planu działania. O, żem wbił. Ła, ty uciekaj. A to? Jo. Nie, wszystko trzeba odkopywać. Tu jest znowu drut od naciągu siatki. A tu, o kurde, spadnę. Wór wylazł. Taką stertunię już tutaj nawaliłem tych babrów. Okej. A to dopiero początek chyba, wiecie. Myślałem, że tego jest mniej, ale jednak nie jest mało. Niestety choinkę wyrzucili bez bombek. Sterta już jest taka. Końca nie widać, słuchajcie. To jest tak wszystko poprzerastane. A jeszcze śliskie, co utrudnia. Ale jak to mówią, małymi łyżeczkami a stale. I dzisiaj zniknie tyle, plus tyle, a następnym razem zniknie troszkę więcej. I tak sukcesywnie będzie znikało. O. A potem jak te myszki sobie tu przyjdą, kurde, nie mam już siły robić gniazdko, to będą miały pięknie.
Tylko że nie będą miały bożonarodzeniowo. No ale co poradzić. Dobra, ja się odmeldowuję. Trzymajcie się, papaty, jest mi ciepło. Szybka dogryweczka, słuchajcie. Takie coś mi wyszło. Znaczy takie coś, odblask. Ale tu jest, zobaczcie, co to jest napisane. Polska norma 80 coś tam na S. I tu jest napisane najważniejsze. Solidarność Grudziądz, jak dobrze czytam. Także jak Grudziądz, pozdro Darku, Dario, magnes neodymowy. O, najbardziej znany grudziądzanin, jeśli o mnie chodzi. <laughs> No i jeszcze tego weźmiemy. A, to jest portfel, nie, to jest na narzędzia takie. No właśnie, Dario zbiera narzędzia. No to jeszcze raz, trzymajcie się, papaty. Zawsze tak jest. Miały być dwie taszki, a są dwa wory pełne śmieci. Jedna taszka i pół taszki urobku. No jak jestem, to najlepsza rozpałka z naturalnej suszarni, czyli rdestowiec. No dobra, to jedziemy. Dawno wózka nie było, nie? A jest, kurde. Śmigamy. Wieje wiatr, pachnie wiosną i wiem. Na, na.